Hej kochani, tutaj Mari Mari, u was, u mnie dzisiaj premiera Lecą dolary za dziesięć złotych. Nie udało mi się u was obejrzeć premiery, ale myślę, że już powoli idzie ku lepszemu. Będę miała więcej czasu, chociaż z tym czasem wiadomo jak jest, ale postaram się. E, zdrapki mi podawała pani, mam po kolei osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Fajnie się ta zdrapka prezentuje. Taki niebiesko-zielony kolor. Tabelka wygranych. Co w ogóle my tu szukamy? Wygrywających liczb, napisu cash i monet. No to dobrze. To zacznijmy od numerku osiem i szukamy dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, piętnaście, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści pięć, a mam pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć, dziewiętnaście, czterdzieści jeden, osiemnaście. Oczywiście zachęcam do subskrypcji. pięćdziesiąt dwa, czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć, czterdzieści osiem, czterdzieści trzy. O, jest wygrana, patrzcie. piętnaście. Tu się źle drapie, ale to nie szkodzi. pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dziewięć, trzydzieści trzy, trzynaście, czterdzieści dwa, czterdzieści cztery. O, jest druga wygrana. trzydzieści dwa nie ma i siedemnaście nie ma, a pod piętnastką jest dyszka i po czterdzieści cztery jest dyszka, to jest dwadzieścia. Nie wiem, czy kontrolne tak, czy tak. O tak, dobra, jest F. Mam dwadzieścia złotych, czyli połówkę mamy. Kolejna zdrapka jest numerkiem dziewiątym. Szukamy trzydzieści osiem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia trzy, a mamy trzydzieści pięć. O, jest wygrana dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery nie ma, pięćdziesiąt dziewięć nie ma, siedemnaście brak, czterdzieści trzy brak, dwadzieścia dziewięć nie ma, czterdzieści dwa brak, dwadzieścia pięć nie ma, czterdzieści sześć nie ma, pięćdziesiąt sześć nie ma, czterdzieści cztery brak, trzynaście, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, piętnaście, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści siedem, dwadzieścia osiem i dwanaście. A pod Czekajcie, po dwadzieścia trzy dyszka. No i super. Tu się pokazało jakieś B. Zaraz znajdziemy drugie. O, jest. Czyli już mamy trzydzieści. No to kolejna. Ciekawe, czy pod rząd będzie trzecia wygrana. Szukamy trzydzieści cztery, jedenaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć i dwadzieścia trzy. A mamy trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, osiemnaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden, trzydzieści jeden, dwanaście, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt cztery, dziewiętnaście, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt pięć. Także tutaj już mamy wyłamanie. Kontrolne różne, to by się zgadzało. No i ostatnia z numerkiem jedenastym. Może jakiś symbol znajdziemy? Byłoby miło. Szukamy siedemnaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia sześć, czterdzieści dziewięć i czterdzieści cztery. A mamy dwadzieścia pięć. O, patrzcie, monety. Mnożymy razy dwa. O, patrzcie, czasami trzeba coś powiedzieć. O, druga wygrana. Super. Czyli tu też będzie co najmniej trzydzieści złotych, chyba że jeszcze coś znajdziemy. dwadzieścia trzy nie ma, piętnaście nie ma, pięćdziesiąt siedem nie ma, trzydzieści dziewięć brak, dziewiętnaście brak, pięćdziesiąt sześć nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, dwadzieścia osiem, czterdzieści siedem, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, dwanaście i trzynaście, a pod tym mamy dyszkę i po czterdzieści dziewięć mamy dyszkę, czyli trzydzieści. O, czekajcie, tu jest K, a w tym miałam kontrolną F, czyli coś trzeba sprawdzić, czy są różne kontrolne na wygrane, czy coś pomieszałam. Zaraz wrócę. Kochani, jestem gapa ze mnie, bo tu było dwadzieścia złotych, ja myślałam, że trzydzieści, to tak w ósemce było dwadzieścia, w dziewiątce była dyszka, to trzydzieści i w jedenastce było trzydzieści, czyli trzydzieści plus trzydzieści mam sześćdziesiąt złotych, na wydane czterdzieści, czyli dwadzieścia jestem na plusie. Także fajna jest ta zdrapka, zobaczymy, czy dalej będzie dawać. Będzie mi miło, jak będziecie oglądać. Pa!